O, jaki fajny pies.
To nie jest pies, to jest pluszak.
A. Dzień dobry!
Cześć!
Tutaj Krzyś.
I Marta.
Witamy Was w...
W kolejnym odcinku naszego ciekawostnika. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czym się różni pies od zabawki.
To jest bardzo proste, przecież psy nie mają baterii.
A taki pluszak, taki słodki, mięciutki pluszak od takiego milusiego pieska.
Na przykład nie je i nie pije. O.
Chyba już są zabawki, które jedzą i piją, to pewnie
No dobra, to taki pies, zabawka na przykład nie szczeka.
też są na pewno takie, co szczekają.
No to ja miałem takie, co nie szczekają. Kurczę, teraz trudno odróżnić psa od zabawki.
Bardzo trudno odróżnić psa od zabawki, a różnic jest bardzo dużo tak naprawdę. Przede wszystkim różnica jest w zapoznawaniu się i w tym, jak traktujemy takiego psa, który jest prawdziwy, od tego, który jest pluszowy. Jeśli chodzi o różnicę między psem a zabawką, przede wszystkim taką zabawką możemy czochrać, przytulać, miziać, ale psa niekoniecznie.
Psa też przecież. Aha, dlaczego?
Jak na przykład poznajesz po raz pierwszy jakiegoś pluszaka, to możesz zrobić co tylko zechcesz. Ale jak poznajesz psa, to są pewne zasady, których warto przestrzegać.
No... Tak? Jakie na przykład? Przecież psy też lubią czochranie i głaskanie i...
Kiedy podchodzisz do psa, którego nie znasz w parku i otwierasz szeroko ramiona, uśmiechasz się i rzucasz, żeby go przytulić, to on może nie być zadowolony.
Dlaczego? Przecież chcę go przywitać.
I wiesz, co może wtedy zrobić?
Wiem, pamiętam, w ostatnim odcinku mówiliśmy o tym, może się oblizać?
Łaf! Może się zdenerwować, może się zaniepokoić, a w najgorszym wypadku ze strachu może nawet ugryźć. Dlatego bardzo ważne jest, żeby poprawnie zapoznawać się z psami i dzisiaj się tego dowiecie, jak być przyjacielem.
Czyli będziemy uczyć się takiej psiej etykiety. No dobra, czyli rozumiem, że jak podchodzę do psa, którego nie znam, to nie zaczynam od dzień dobry ani cześć, tylko od czego?
Przede wszystkim trzeba zapytać właściciela, czy możemy psa pogłaskać, czy możemy się z nim przywitać. Niektóre psy są po chorobach, niektóre są po jakichś ciężkich doświadczeniach i na przykład boją się obcych ludzi. Mogą chcieć być głaskane przez właściciela, ale niekoniecznie przez obcych. I wtedy niestety nie możemy do takiego psa podchodzić.
No to dziwne, przecież jeżeli ja jestem taki szczęśliwy i radosny i podchodzę do psa, to powinien też się cieszyć.
To wyobraź sobie teraz taką zamianę ról zrobimy małą, że ty będziesz tym takim malutkim Krzysiem, a pies będzie wielkości dużego człowieka, 1,70 m, 80.
Nie ma takich psów.
I taki duży pies na twój widok nagle zaczyna biec w twoją stronę.
z otwartymi ramionami, szczerzyć kły i nagle cię w taki uścisk obejmuje. Cię przestraszył czy nie? Ale szczerze.
To już brzmi jak jakiś horror. Albo jakiś koszmar, który by mi się śnił.
Dokładnie. A dokładnie tak samo widzą nas psy.
No.
Jesteśmy więksi. Nagle mają takie poczucie, że się na nich rzucamy.
Okej, rozumiem. Czyli pies rzeczywiście może odnieść wrażenie, że chcemy zrobić mu krzywdę. No dobra, to jak się mam w takim razie przywitać z psem, którego chciałbym przywitać?
Dokładnie tak. No to znowu zamieniamy się rolami. Jesteś małym Krzysiem, a pies jest tym dużym, strasznym nieznajomym. I kiedy taki pies nie biegnie do ciebie, się nie rzuca, tylko idzie sobie powolutku obok, boczkiem, boczkiem.
Mhm.
Staje obok, nie patrzy w ogóle na ciebie, w ogóle się nie interesuje. No to co, czy on chce wtedy zrobić ci krzywdę?
No nie, wygląda, jakby nie był zainteresowany, więc pewnie też bym nie był zainteresowany. <laughs>
Dokładnie. Daje ci się zwąchać, daje ci się zobaczyć i wtedy dopiero stwierdzasz, że ten ktoś nie ma złych zamiarów.
Mhm.
I wtedy możemy przejść do zapoznania.
No okej, czyli muszę po prostu iść bokiem, wąchać inne psy i drzewa?
Nie, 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 nie. Musimy chyba wrócić do roli dużego Krzysia i małego psa. Jeżeli widzicie psa w parku i bardzo chcielibyście się zaprzyjaźnić, ale jeszcze się wcześniej nie znacie, to pamiętajcie, że to nie jest tak samo jak z psem w waszym domu, którego już znacie, możecie go przytulać, możecie się z nim bawić i on już wam ufa i wie, że nie zrobicie mu krzywdy. Taki pies w parku tego nie wie.
Okej.
Więc jeżeli właściciel powie, że możecie się z nim zapoznać, to przede wszystkim nie biegniemy do niego z ramionami otwartymi, tylko czekamy, aż on podejdzie do nas. Psy widzą świat zapachami. One sobie ścieżki zapachowe tworzą, nie tak jak my obrazy dzięki naszym oczom, tylko właśnie dzięki zapachom.
Mhm.
Więc musimy dać się zwąchać. Nie wyciągamy ręki w takim geście, jakbyśmy chcieli go uderzyć, bo może się tego przestraszyć. Ale po prostu czekamy. On do nas podchodzi, wącha i daje nam takie okej, jesteś okej.
I co, nie mogę wtedy go przytulić, pogłaskać i wytarmosić?
Jeszcze nie. Dopiero pierwsze koty za płoty.
Okej, koty za płoty z psem, to brzmi ciekawie.
Pierwsze koty za płoty z psem. Najlepiej, jeżeli właściciel może dać ci jakiś smaczek, to go poczęstować tym smaczkiem. Wtedy możesz ukucnąć bokiem. Nigdy nie patrzymy psu w oczy, bo to może oznaczać dla niego wyzwanie do walki.
O kurczę, ja często patrzę mojemu psu w oczy.
Ale mówimy o obcych psach teraz, nie słuchałeś.
A, okej, dobrze.
I wtedy kucamy i delikatnie głaszczemy go po boku.
Ma znaczenie, który bok wybieramy?
Raz, dwa, trzy.
Czy nie?
Totalnie nie ma to znaczenia.
Okej, czyli po prostu wybieramy sobie bok psa.
Dokładnie. I to jest to pierwsze, najważniejsze zapoznanie. Za każdym razem, jak będziemy się już spotykać drugi, trzeci, czwarty raz, to będziemy mogli coraz szybciej przejść do kolejnego kroku, aż w końcu się zaprzyjaźnimy.
Rozumiem, czyli robimy to delikatnie, powoli. Ale rozumiem, że na końcu też nie możemy wyskoczyć za drzewa i go wytarmosić, jeżeli już go tak dobrze znamy.
Nie.
Czyli musimy robić to delikatnie i z rozwagą. No dobrze. Czyli dzięki tym wskazówkom nie stracę palców podczas głaskania obcych psów.
I nosa.
I nosa też. No to świetne, świetne wskazówki, Marta. To już teraz wiem. Biegnę do parku, zobaczę, czy mi się uda jakiegoś psa pogłaskać.
Już jesteście przyjacielami, ekspertami. Dzięki za uwagę.
No to do zobaczenia. Pa, pa!
W kolejnym odcinku. Pa!